Istnieje pewna prawda, która na pierwszy rzut oka może wydawać się niewygodna. Prawda, która podważa wszystko, czego nas uczono o związkach, atrakcyjności i o wartości, jaką same sobie przypisujemy. Ale jednocześnie ta prawda jest wyzwalająca, transformująca. I to właśnie ona, gdy zostanie zrozumiana i przeżyta, sprawia, że kobieta staje się absolutnie nieodparta, nie tylko dla mężczyzn, ale dla samego życia. Prawda jest taka. Nie musisz być wybierana. To punkt zwrotny. Moment, w którym wszystko się zmienia. Kobieta, która przestaje żyć w oczekiwaniu na aprobatę, uznanie czy pożądanie ze strony mężczyzny albo kogokolwiek i zaczyna wybierać samą siebie dzień po dniu, nieuchronnie budzi coś głębokiego. Siłę, której nie da się udawać. Wibrację, której nie można sfingować. Bo ona pochodzi z wnętrza. Większość z nas została wychowana w przekonaniu, że nasza wartość zależy od tego, jak bardzo jesteśmy miłe, jak dobrze się sprawdzamy, jak bardzo jesteśmy pożądane i akceptowane. Dlatego wiele kobiet żyje w stanie nieustannej czujności. Jak mam się ubrać, co powiedzieć, co on sobie pomyśli, czy nie jestem zbyt jakaś? Ten stan samowyparcia tworzy emocjonalną pułapkę. Im bardziej staramy się przypodobać, tym bardziej oddalamy się od siebie. A kiedy tracimy kontakt z własną esencją, tracimy ten naturalny blask, który czyni nas niezapomnianymi. Ale gdy kobieta na nowo łączy się ze swoim centrum, ze swoją wewnętrzną prawdą, zmienia swoją częstotliwość. Nie błaga o miłość, ona nią emanuje, nie próbuje się dopasować, ona się rozszerza. Nie czeka, aż ktoś ją wybierze, ona sama wybiera. I to podejście, choć dla niektórych może być wyzwaniem, ma w sobie niezwykłą, magnetyczną moc. Najbardziej pociągające w człowieku jest jego autentyczna obecność, a autentyczność rodzi się wyłącznie z samopoznania. Gdy poznajesz siebie, uczysz się szanować własne granice, opiekować się swoimi ranami, traktować siebie z życzliwością i współczuciem. Zaczynasz rozumieć, że twoim celem nie jest być idealną według cudzych standardów, lecz być pełną, by żyć swoją prawdą. I to właśnie ta pełnia przyciąga. Mężczyźni, świadomie lub nieświadomie, wyczuwają, kiedy kobieta jest emocjonalnie spójna, kiedy nie gubi się w gierkach, nie chowa za maskami. To rzadkość, to siła. I dlatego staje się nieodparta, bo nie musi nikogo uwodzić. Sama jej obecność inspiruje, otula i budzi szacunek. Ale ta prawda, że nie musisz być wybierana, może początkowo boleć, bo zmusza nas do zmierzenia się z pustką, którą dotąd próbowałyśmy wypełnić cudzą aprobatą.
A jednak to właśnie w tej pustce rodzi się prawdziwa siła. Zmierzanie się z nią to często początek cichej, ale głęboko uzdrawiającej podróży. To moment, w którym przestajemy szukać na zewnątrz tej walidacji, którą tylko my same możemy sobie dać. I to wymaga odwagi, bo początkowo wydaje się, że oddalamy się od miłości, podczas gdy w rzeczywistości zbliżamy się do jej najczystszej formy – miłości własnej. Przez całe życie zbieramy przekonania, które każą nam wierzyć, że dopiero wtedy będziemy pełne, gdy ktoś nas pokocha. Ale rzadko kto nam mówi, że jakość miłości, jaką otrzymujemy, jest wprost proporcjonalna do tego, jak same siebie traktujemy. Zauważyłaś, jak kobiety, które naprawdę się szanują, nie godzą się na emocjonalne ochłapy? Jak mają w sobie spokój, jasność w spojrzeniu, pewność w krokach? To nie arogancja, to emocjonalna spójność. Te kobiety nie są nieodparte przypadkiem. One, często przez ból i trud, nauczyły się zrywać ze starymi schematami. Zrozumiały, że nie ma nic bardziej pociągającego niż osoba, która wie, na co zasługuje i nie boi się być sama, dopóki to nie przyjdzie. To właśnie ta trudna prawda. Trzeba być gotową coś stracić, by móc siebie ocalić. Trzeba mieć odwagę powiedzieć nie, nawet gdy pojawia się lęk, że już nikt nas nie zapragnie. Trzeba umieć odejść od wszystkiego, co rani, miesza w głowie albo nas pomniejsza, nawet jeśli przez jakiś czas zostaje tylko cisza. To właśnie w tej ciszy zaczynasz siebie słyszeć. W niej odnajdujesz swój głos. I tylko z tym prawdziwym głosem jesteś w stanie tworzyć autentyczne relacje, bo każda relacja zbudowana na strachu przed odrzuceniem, potrzebie aprobaty czy emocjonalnym głodzie prowadzi do bólu, ale relacje tworzone przez osoby pełne w sobie leczą, wyzwalają i unoszą. Stajesz się nieodparta, gdy stajesz się całością. Gdy nie czekasz, aż mężczyzna cię uratuje, ale wiesz, że możesz iść z nim ramię w ramię, nie umniejszając siebie. Gdy nie grasz w żadne gry, bo masz emocjonalną klarowność. Gdy nie żyjesz w desperacji bycia zauważoną, bo już siebie zobaczyłaś i zobaczyłaś w tym piękno, godność, wystarczalność. To nie jest sekret uwodzenia, to zaproszenie do transformacji. Do wyjścia z roli tej, która musi być zaakceptowana, i wejścia w rolę tej, która żyje tak autentycznie, że nie da się jej nie zauważyć. Mężczyźni, ci, którzy są naprawdę gotowi, naturalnie lgną do takich kobiet, bo ich obecność stawia wyzwanie, inspiruje, skłania do wzrostu. I to właśnie dlatego należą one do tego wyjątkowego grona kobiet, które budzą szacunek, podziw i prawdziwe pragnienie. To jest podróż i zaczyna się w środku. To nie są spektakularne kroki w świetle reflektorów.
To wewnętrzny taniec, cichy, codzienny wybór. Wybrać siebie, gdy świat krzyczy, żebyś się rozpraszała. Otulić siebie, gdy lęk przed byciem niekochaną próbuje przejąć kontrolę. Iść dalej, nawet gdy serce jeszcze uczy się odpuszczać stare historie. Kobieta, która postanawia być najpierw swoją najlepszą towarzyszką, zanim stanie się czyjąś partnerką, zaczyna przyciągać inne relacje. Nie te oparte na braku czy zależności, lecz te oparte na wymianie, na obecności, na wzajemnym szacunku. Rozumie, że nie przyszła na świat po to, by kogoś dopełnić, bo już przyszła pełna. I tylko ktoś, kto zna swoją własną pełnię, potrafi zobaczyć w drugim partnera, a nie zbawcę. Jest coś niesamowicie pięknego w kimś, kto odmawia gubienia siebie, by zadowolić innych. Kto wie, że nawet jeśli związek może być wyjątkowy, nigdy nie powinien kosztować jej wewnętrznego spokoju. Taka kobieta, która nauczyła się siadać ze sobą w bólu, zamieniła rany w mądrość, a upadki w siłę, nie ulega lękowi przed samotnością. I to właśnie dlatego jej obecność wzbudza szacunek. Ona nie musi niczego udowadniać. Jej energia mówi za nią. I co najciekawsze, taki typ kobiety potrafi rozbroić. Rozbraja tych, którzy przywykli do gier, do niepewności w roli uroku, do subtelnych manipulacji. Ona jest inna. A to, co inne i prawdziwe, zostaje w pamięci. Zamiast gonić, ona przyciąga. Bo tam, gdzie jest światło, tam jest i magnetyzm. A to światło nie pochodzi z trików ani schematów. Ono rodzi się z wewnętrznej pracy, głębokiej i szczerej. Z momentu, w którym przestała walczyć o uwagę, a zaczęła karmić się miłością do samej siebie. Bycie nieodpartą nie ma więc nic wspólnego z wyglądem, statusem czy wyuczonymi tekstami. To energia, to autentyczność, to pewność siebie, która płynie z poznania własnej wartości i braku pośpiechu. Bo gdy wiesz, kim jesteś, nie bierzesz byle czego. A taka postawa, choć dla wielu trudna, fascynuje tych, którzy naprawdę są gotowi kochać. Na końcu okazuje się, że ta trudna prawda była najsłodszą ze wszystkich. Nie musisz gonić nikogo, żeby być kochaną. Musisz tylko wrócić do siebie, a gdy się odnajdujesz, wszystko wokół zaczyna się zmieniać. Być może najpiękniejsze w tej przemianie jest to, że to, co wcześniej wydawało się brakiem, brak zewnętrznej aprobaty, ciągłego uznania, relacji, które miałyby nas dopełnić, okazuje się w rzeczywistości boską szansą, by spojrzeć w głąb siebie.
I właśnie w tym momencie wiele kobiet się budzi. Pewnego dnia, zmęczone wpasowywaniem się w ciasne ramy, w końcu biorą głęboki oddech i mówią dość. I to w tym dość rodzi się prawdziwa wolność. Kobieta, która przestaje zadowalać się byle czym, bo nauczyła się dawać sobie wszystko, czego potrzebuje, automatycznie podnosi swoją wibrację. Co to znaczy? To znaczy, że zaczyna przyciągać ludzi, sytuacje i doświadczenia, które odzwierciedlają miłość, jaką zbudowała w sobie. Nie ma już miejsca na płytkie relacje, puste obietnice czy uczucia na pół gwizdka. Bo ktoś, kto płonie swoją obecnością, nie zadowoli się letniością. Nie musi chować się za strategiami, by wydawać się interesującą. Ona jest interesująca, bo żyje z pasją, bo pozwala sobie czuć, rozwijać się, zmieniać. Ma odwagę być wrażliwa i nie myli tego ze słabością. Płacze, kiedy trzeba, ale się nie łamie, ona się przekształca. I co najpotężniejsze, przestaje próbować zadowolić wszystkich. To jedna z najważniejszych cech kobiety nieodpartej. Nie zależy jej na tym, by podobać się wszystkim mężczyznom i właśnie dlatego staje się nie do przeoczenia dla tych, którzy naprawdę widzą. Bo stała się magnetyczna nie przez dostosowywanie się do cudzych oczekiwań, lecz przez wierność sobie samej. W tym procesie zaczyna przyciągać mężczyzn, którzy także wykonali swoją wewnętrzną pracę, którzy nie boją się silnych kobiet, których nie przeraża jej jasność, którzy nie chcą jej kontrolować, ale rosnąć razem z nią. Bo emocjonalnie dojrzali mężczyźni są inspirowani kobietami, które siebie kochają, nie zastraszeni nimi. I wtedy kobieta uświadamia sobie, że nigdy nie była sama. To, czego jej brakowało, to nie był mężczyzna, ale połączenie z samą sobą. W momencie, gdy zaczyna dawać sobie to, czego przez całe życie szukała na zewnątrz, uwagę, czułość, uważność, akceptację, wszechświat zaczyna odpowiadać. Jakby wszystkie drzwi, które były zamknięte od środka, nagle się otwierały. A gdy idzie tak, pełna, obecna, autentyczna, coś się zmienia w jej aurze. Wchodzi do pomieszczenia i nie musi nic mówić, by zostać zauważoną. Jej postawa, energia, spojrzenie mówią wszystko. Wybrałam siebie. A nie ma nic bardziej nieodpartego niż ktoś, kto dokonuje tego wyboru każdego dnia. Nawet gdy jest trudno. Nawet gdy świat wciąż powtarza, że łatwiej jest się zatracić w kimś innym. Ona nie wybiera tego, co łatwe. Ona wybiera to, co prawdziwe. Wybierać to, co prawdziwe, może oznaczać i często oznacza przejść przez momenty samotności. Może oznaczać odpuszczenie historii, które już nie karmią duszy.
Pożegnanie się z ludźmi, którzy nie potrafią albo nie chcą kochać głęboko. Ale ten wybór, choć na początku bywa bolesny, niesie w sobie cichą i bezcenną nagrodę – wewnętrzny spokój. Kiedy kobieta dochodzi do miejsca, w którym odnajduje ten spokój, przestaje potrzebować potwierdzeń swojej wartości. Nie mierzy już swojego piękna oczami innych. Nie ocenia swojej ważności liczbą wiadomości czy komplementów. Ona wie, kim jest. Rozpoznaje siebie. A kiedy następuje to wewnętrzne rozpoznanie, wszystko wokół zaczyna się zmieniać. Taka kobieta często bywa postrzegana jako trudna, ale trudne nie jest ona, trudne jest to, że nie zadowala się resztkami, że nie boi się ciszy, że nie pozwala, by jej obecność była tłem w czyjejś historii. Ona pragnie obecności, prawdy, głębi. I tak, to może onieśmielać, bo żeby z nią być, trzeba być sobą, w pełni. Nie oczekuje perfekcji, pragnie połączenia. Ale takiego, które wyrasta z dwóch szanujących się dusz. Takiego, gdzie spotkanie odbywa się bez masek, bez gier, bez więzów. Ona nie szuka szczęśliwego zakończenia. Ona pragnie lekkiej drogi. Codzienności pełnej prawdziwych wymian, szczerych rozmów i wspólnego wzrastania. A ta lekkość nie oznacza braku głębi, wręcz przeciwnie. Płynie z pewności, że nie trzeba nikogo kontrolować, że nie trzeba walczyć ani cierpieć, by utrzymać coś, co jest prawdziwe. Bo to, co prawdziwe, płynie, zostaje. Umacnia się. A jeśli tak nie jest, ona wybiera iść dalej sama, bo jej samotność nie jest pusta. Jest bogata w nauki, rytuały troski, bezcenne chwile z samą sobą. To właśnie taka kobieta budzi w mężczyznach coś więcej niż pragnienie. Budzi podziw, inspiruje, rzuca wyzwanie, w tym najlepszym, najbardziej rozwojowym sensie. Jej obecność nie zmusza, ale zaprasza do wzrostu, do większej świadomości, do większej miłości, do bycia pełniejszym człowiekiem. I to dlatego należy do tego szczególnego grona kobiet, których się nie zapomina. Nie dlatego, że są niedostępne, ale dlatego, że są prawdziwe, bo nie uginają się pod ciężarem lęków ego, tylko wybierają prawdę serca, bo nie szukają miłości na zewnątrz, tylko emanują nią z wnętrza. Stała się nieodparta, bo przestała szukać w innych tego, co zawsze było w niej samej. A kiedy kobieta kocha się na tym poziomie, nie tylko zmienia swoje życie, ona zmienia cały świat wokół siebie.
Taka jest moc kobiety, która wybrała siebie. Być może to, co najbardziej porusza w tej drodze, to świadomość, że wszystko, co kiedyś bolało, porzucenie, odrzucenie, raniąca cisza, niewypowiedziane słowa, dziś staje się mądrością. Bo ta kobieta nie wypiera swoich blizn. Ona je honoruje. Wie, że to właśnie dzięki nim nauczyła się podnosić. Że to na dnie, pośród odłamków poranionej samooceny, zaczęła się odbudowywać. Nie tak jak wcześniej, lecz na nowo. Silniejsza, prawdziwsza, bardziej autentyczna. Zrozumiała, że nie musi już walczyć o to, by być zauważoną, bo teraz sama siebie widzi, oczami pełnymi współczucia, czułości, obecności. Nie musi już błagać o miłość, bo stała się jej źródłem. A kiedy ktoś staje się źródłem, zaczyna promieniować. I to promieniowanie jest odczuwalne, widoczne, pożądane. To ono przyciąga, fascynuje, magnetyzuje, bez wysiłku, bez krzyku, bez masek. Taka kobieta nie szuka już relacji, które ją dopełnią. Ona pragnie tych, które będą ją wzbogacać. Dlatego kocha z innego miejsca, z wolności, z wyboru, a nie potrzeby. Z troski, która nie więzi, ale daje przestrzeń do wzrostu. I właśnie w tym tkwi piękno, w dojrzałej miłości. W miłości, która wybiera zostać. Nie dlatego, że musi, ale dlatego, że chce. Nie ma już miejsca na stare opowieści o kobiecie, która kurczowo trzyma się ze strachu przed samotnością. Ona już była sama. Już spojrzała sobie w oczy w najtrudniejszych nocach. Już przeszła przez emocjonalne pustynie. A po drugiej stronie odnalazła samą siebie. Bardziej żywą, bardziej kompletną, bardziej świadomą. I wiesz, co się dzieje, gdy kobieta dotrze do tego miejsca? Staje się lustrem dla innych. Jej obecność zaprasza, jej spokój uczy, jej cisza mówi. Już nie musi podnosić głosu, by zostać usłyszaną. Jej energia przemawia jako pierwsza. Prawda jest taka, że bycie nieodpartą ma bardzo niewiele wspólnego z wyglądem, a wszystko wspólnego z obecnością. To nie kwestia idealnego ciała, perfekcyjnego życia czy wyuczonego uśmiechu. Chodzi o to, by być w sobie, mieszkać w sobie, mieć tak głębokie wewnętrzne korzenie, że nikt i nic nie jest w stanie wyrwać jej z własnego wnętrza. I to, moja droga, jest rzadkie, dlatego tak przyciąga. Dlatego zostaje w pamięci. Dlatego zmienia. To kobieta, która przestała się umniejszać, by się komuś przypodobać. Która przestała żebrać o emocjonalne okruchy. Która nauczyła się być swoim własnym oparciem. To ona rozświetla każde miejsce, przez które przechodzi. Nie dlatego, że chce być zauważona, ale dlatego, że po prostu jest. To właśnie ta trudna prawda, przed którą tak wiele osób ucieka. Nikt nie przyjdzie jej uratować.
Ale to także najpiękniejsza prawda, bo gdy ją pojmie, przestaje czekać i zaczyna żyć. A gdy zaczyna naprawdę żyć, coś się zmienia w jej krokach. Stają się pewniejsze. Jej spojrzenie staje się spokojniejsze, jej gesty pot bardziej świadome. Przestaje gonić za miłością. Zaczyna z nią iść ramię w ramię. Bo prawdziwa miłość, ta, która nie rani, nie ogranicza, nie manipuluje, zaczyna się w niej. I wszystko, co pojawia się później, jest tego odbiciem. Zadziwiające, jak świat odpowiada, kiedy kobieta wraca do swojej esencji. Zmieniają się okazje, przekształcają się przyjaźnie, zaproszenia od życia mają inną energię. Już nie przyjmuje byle czego i właśnie dlatego zaczyna otrzymywać to, co najlepsze. Nie z przypadku, ale jako bezpośredni efekt tego, kim się stała. Nie musi się już martwić, czy jest nieodparta, bo nie chce przyciągać wszystkich. Chce przyciągać tylko to, co rezonuje z jej duszą. I to zmienia wszystko. Bycie nieodpartą nie jest już celem, jest konsekwencją. Konsekwencją wyboru siebie, pojednania się z własną historią, uwolnienia się od iluzji, że jej wartość zależy od pragnień innych ludzi. Teraz wie, że jest wartościowa, bo istnieje, bo czuje, bo jest i to jej wystarcza. A ta świadomość niesie w sobie cichą elegancję. Nie wchodzi już w rozmowy, które niczego jej nie dają. Nie próbuje nikogo przekonywać, że zasługuje na miłość. Spokojem odchodzi od wszystkiego, co ją rozstraja, bo zrozumiała, że jej spokój jest świętością. I to właśnie ta postawa czyni ją tak wyjątkową. Ona przestaje być kimś, kogo można kontrolować, bo nie działa już pod wpływem strachu. Nie reaguje już na impuls bycia akceptowaną. Odpowiada na wołanie własnej duszy. A taka kobieta potrafi rozbroić nawet najbardziej zamkniętego mężczyznę, bo swoją prawdą zmusza drugą osobę do spojrzenia na siebie, a na to nie każdy jest gotowy. Dlatego wielu odejdzie, ale ci, którzy zostaną, ach, ci rozpoznają skarb, jakim jest bycie obok takiej kobiety. Ona staje się latarnią, nie tą, która krzyczy o uwagę, ale tą, która prowadzi samą swoją obecnością, która wskazuje drogę tylko dlatego, że się świeci. I to nie jest arogancja, to dojrzałość emocjonalna. Efekt wielu bezsennych nocy, tylu nie wypowiedzianych z bólem, tylu chwil, w których wybrała siebie, choć w środku drżała. Dziś nie musi już bronić się przed miłością.
Bo potrafi rozróżnić, co jest miłością, a co tylko przywiązaniem, co ją wzmacnia, a co osłabia. Nie boi się oddać serca, bo ufa sobie wystarczająco, by wiedzieć, kiedy zostać, a kiedy odejść. I właśnie ta wolność czyni ją nieodpartą. Kobieta, która uwolniła się od potrzeby bycia wybraną przez mężczyznę i z odwagą wybiera samą siebie, raz za razem osiąga wolność, która przekracza granice romantycznej miłości. Ona wie, że najważniejsza relacja w jej życiu to ta, którą codziennie buduje ze sobą. Zaczęła traktować siebie tak, jak traktowałaby największą miłość swojego życia. Nauczyła się słuchać siebie z cierpliwością, wybaczać sobie z czułością, być przy sobie wtedy, gdy wszystko zdaje się walić. Przestała wymagać od siebie perfekcji. Zaczęła przyjmować swoje etapy, swoje fazy, swoje cienie. Zrozumiała, że wrażliwość to nie słabość, to głębia. I to uczyniło ją jeszcze silniejszą. Dziś nie wchodzi w relacje, by coś zapełnić. Wchodzi, by się dzielić. Nie zatraca się w drugim, bo zna siebie. Nie boi się mówić, co czuje, bo wie, że jej uczucia mają wartość. I nie traci równowagi, gdy ktoś milczy, bo jej bezpieczeństwo już nie jest na zewnątrz. Jest w niej. Żyje z rzadką emocjonalną integralnością. A to, bardziej niż wygląd, bardziej niż wyuczone gesty, bardziej niż piękne słowa, przyciąga najmocniej. Mężczyźni to czują. Ci, którzy jeszcze nie poznali siebie, mogą się wycofać, czując, że nie potrafią jej dosięgnąć. Ale ci, którzy przeszli własną drogę, rozpoznają ją natychmiast. Nie jako kolejną kobietę, ale jako partnerkę, z którą można iść ramię w ramię. Która inspiruje tym, kim jest, a nie tym, za kogo się podaje. To kobieta, która nie godzi się na mniej, bo nauczyła się dawać sobie więcej. Nie błaga o miłość, bo umie kochać. Nie trwa w tym, co rani, bo nauczyła się leczyć. To kobieta, która spojrzała sobie prosto w oczy, zmierzyła się ze swoimi lękami, przepisała swoje przekonania i wyszła z tego silniejsza niż kiedykolwiek. I dlatego jest niezapomniana. Nie dlatego, że się stara, ale dlatego, że dotknęła miejsca w sobie, którego większość ludzi boi się nawet zauważyć. A kiedy ktoś dotyka tego miejsca, zaczyna emanować czymś tak prawdziwym, że cały świat zaczyna na to reagować. Ona nie jest nieodparta, bo chciała się komuś przypodobać. Ona jest nieodparta, bo odważyła się być prawdziwa. To jest ta trudna prawda, która tak naprawdę wcale nie jest trudna. Bo kiedy ją przyjmiesz, wszystko zaczyna rozkwitać. I miłość, ta miłość, która szanuje, wspiera, docenia, odnajduje cię. Bo ty już odnalazłaś siebie.
Jeśli te słowa poruszyły coś w twoim sercu, zasubskrybuj kanał, by nie przegapić kolejnych refleksji. Tutaj każdy film to zaproszenie do spojrzenia w głąb siebie, do uzdrowienia i do odzyskiwania siły. I napisz mi w komentarzu, z jakiego miasta oglądasz ten film. Zawsze sprawia mi radość wiedzieć, dokąd docierają te słowa. Twoja obecność tutaj naprawdę ma znaczenie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Do usłyszenia. Ona przestaje być kimś, kogo można kontrolować, bo nie działa już pod wpływem strachu. Nie reaguje już na impuls bycia akceptowaną. Odpowiada na wołanie własnej duszy, a taka kobieta potrafi rozbroić nawet najbardziej zamkniętego mężczyznę. Bo swoją prawdą zmusza drugą osobę do spojrzenia na siebie, a na to nie każdy jest gotowy, dlatego wielu odejdzie. Ale ci, którzy zostaną, ach, ci rozpoznają skarb, jakim jest bycie obok takiej kobiety. Ona staje się latarnią. Nie tą, która krzyczy o uwagę, ale tą, która prowadzi samą swoją obecnością, która wskazuje drogę tylko dlatego, że się świeci. I to nie jest arogancja, to dojrzałość emocjonalna. Efekt wielu bezsennych nocy, tylu nie wypowiedzianych z bólem, tylu chwil, w których wybrała siebie, choć w środku drżała. Dziś nie musi już bronić się przed miłością, bo potrafi rozróżnić, co jest miłością, a co tylko przywiązaniem, co ją wzmacnia, a co osłabia. Nie boi się oddać serca, bo ufa sobie wystarczająco, by wiedzieć, kiedy zostać, a kiedy odejść. I właśnie ta wolność czyni ją nieodpartą. Kobieta, która uwolniła się od potrzeby bycia wybraną przez mężczyznę i z odwagą wybiera samą siebie, raz za razem osiąga wolność, która przekracza granice romantycznej miłości. Ona wie, że najważniejsza relacja w jej życiu to ta, którą codziennie buduje ze sobą. Zaczęła traktować siebie tak, jak traktowałaby największą miłość swojego życia. Nauczyła się słuchać siebie z cierpliwością, wybaczać sobie z czułością, być przy sobie wtedy, gdy wszystko zdaje się walić. Przestała wymagać od siebie perfekcji. Zaczęła przyjmować swoje etapy, swoje fazy, swoje cienie. Zrozumiała, że wrażliwość to nie słabość, to głębia. I to uczyniło ją jeszcze silniejszą. Dziś nie wchodzi w relacje, by coś zapełnić. Wchodzi, by się dzielić. Nie zatraca się w drugim, bo zna siebie. Nie boi się mówić, co czuje, bo wie, że jej uczucia mają wartość. I nie traci równowagi, gdy ktoś milczy, bo jej bezpieczeństwo już nie jest na zewnątrz, jest w niej.
Żyje z rzadką emocjonalną integralnością, a to, bardziej niż wygląd, bardziej niż wyuczone gesty, bardziej niż piękne słowa, przyciąga najmocniej. Mężczyźni to czują. Ci, którzy jeszcze nie poznali siebie, mogą się wycofać, czując, że nie potrafią jej dosięgnąć. Ale ci, którzy przeszli własną drogę, rozpoznają ją natychmiast. Nie jako kolejną kobietę, ale jako partnerkę, z którą można iść ramię w ramię, która inspiruje tym, kim jest, a nie tym, za kogo się podaje. To kobieta, która nie godzi się na mniej, bo nauczyła się dawać sobie więcej. Nie błaga o miłość, bo umie kochać. Nie trwa w tym, co rani, bo nauczyła się leczyć. To kobieta, która spojrzała sobie prosto w oczy, zmierzyła się ze swoimi lękami, przepisała swoje przekonania i wyszła z tego silniejsza niż kiedykolwiek. I dlatego jest niezapomniana. Nie dlatego, że się stara, ale dlatego, że dotknęła miejsca w sobie, którego większość ludzi boi się nawet zauważyć. A kiedy ktoś dotyka tego miejsca, zaczyna emanować czymś tak prawdziwym, że cały świat zaczyna na to reagować. Ona nie jest nieodparta, bo chciała się komuś przypodobać. Ona jest nieodparta, bo odważyła się być prawdziwa. To jest ta trudna prawda, która tak naprawdę wcale nie jest trudna, bo kiedy ją przyjmiesz, wszystko zaczyna rozkwitać. I miłość, ta miłość, która szanuje, wspiera, docenia, odnajduje cię, bo ty już odnalazłaś siebie. Jeśli te słowa poruszyły coś w twoim sercu, zasubskrybuj kanał, by nie przegapić kolejnych refleksji. Tutaj każdy film to zaproszenie do spojrzenia w głąb siebie, do uzdrowienia i do odzyskiwania siły. I napisz mi w komentarzu, z jakiego miasta oglądasz ten film. Zawsze sprawia mi radość wiedzieć, dokąd docierają te słowa. Twoja obecność tutaj naprawdę ma znaczenie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Do usłyszenia.